Kubicka szuka ludzi do pracy. Ogłoszenie rozpaliło emocje. Ludzie w ten sposób tworzą patologię. U Sandry Kubickiej dzieje się dużo. Gwiazda niedawno wróciła z wakacji nad jeziorem Como, gdzie karmiła fanów luksusem, motorówki za 1 000 000 złotych, topless na pokładzie, zachody słońca i rodzinne ujęcia jak z bajki. Po powrocie przeszła do konkretów i przedstawiła fanom propozycję pracy. Nie wszystkim się jednak spodobała. Sandra Kubicka ogłosiła na Instagramie rekrutację do swojego zespołu. Wszystko w związku z rozwojem jej lokalu Maczarnia. Chociaż oferty są szczegółowe i wyglądają profesjonalnie, to internauci nie przeszli obok nich obojętnie. Jakie wymagania stawia Sandra Kubicka nowym pracownikom? Sandra Kubicka na swoim Instagramie ogłosiła nabór pracowników do firmy. Poszukiwane są dwie osoby, asystentka oraz specjalista do spraw administracji. Wymagania? Całkiem spore. Asystent K musi mieć prawo jazdy, własny samochód, być dyspozycyjna i zorganizowana. Wśród zadań pojawia się m.in. załatwianie spraw urzędowych, robienie zakupów, a także wsparcie funkcjonowania maczarni, konceptu należącego do influencerki. Specjalista do spraw administracji powinien mieć minimum rok doświadczenia, znać systemy takie jak Baselinker, biegle obsługiwać pakiet Office lub Google Drive, a także wykazywać się samodzielnością i komunikatywnością. Jakub Rzeźniczak zadrwił z biznesu Sandry Kubickiej? Zrobię za darmo. Rodzinne wakacje Kubickiej i Barona. Celebryci pokazali szwajcarskie luksusy. Umowa zlecenie lub B2B zamiast etatu. Czy to zgodne z prawem? Najwięcej emocji wzbudza forma zatrudnienia. Mimo że w ogłoszeniach widnieje zapis o pełnym etacie, Sandra oferuje wyłącznie umowę zlecenie lub B2B. Internauci szybko podnieśli alarm. Influencerka Sandra Kubicka zatrudnia. Zatrudnienie na pełny etat, na zleceniu albo B2B. Drugie stanowisko, asystentki, ta sama forma, wymagany własny samochód. Na drugim zdjęciu Sandra na wakacjach. Jak sama mówi, na jachcie za milion, opublikował anonimowy członek grupy Kryzysy w social mediach wybuchają w weekendy na Facebooku.
Pod wpisem zaroiło się od komentarzy. Znacząca większość internautów krytykowała ogłoszenie celebrytki. Umowa zlecenie B2B i stabilne zatrudnienie w jednym zdaniu. Drama jest o to, że ludzie w ten sposób tworzą patologię rynku pracy. Są jasne przepisy Państwowej Inspekcji Pracy, jeśli masz konkretne miejsce pracy, a praca jest w wyznaczonych godzinach, każdego dnia roboczego, na pełen etat, regularnie, to to nie jest zlecenie. Nie wykonujesz zlecenia dla danego podmiotu gospodarczego, a świadczysz pracę i należy się na takim stanowisku umowa o pracę, ze wszystkimi składkami, opłatami i świadczeniami. To i tak dobrze, że nie barter. Słowa uznania należały do zdecydowanej mniejszości. Okej, ale co w tym złego? Jawnie mówi, jakie są warunki z góry bez zaciemniania, nikomu nie przykłada pistoletu do głowy, ktoś chce to aplikuje. Nie rozumiem dramy, napisał jeden z użytkowników.